Witam serdecznie. Zapewne każdy z Was widział kiedyś w warsztacie taką kartkę. Klient patrzy na ręce, dopłata pięćdziesiąt procent. Klient patrzy na ręce i komentuje, dopłata sto procent. Klient patrzy na ręce, komentuje i próbuje pomagać, dopłata dwieście procent. Generalnie to żart, ale wiem, że nie wszystkich śmieszy. Wszystko rozbija się o to, że co jakiś czas regularnie w warsztacie ktoś jest oszukiwany. Ale czy skala tego zjawiska jest rzeczywiście tak duża, żeby robić z tego narodowy problem? I teraz moje pytanie brzmi, co wolisz? Stać w warsztacie przy mechaniku, patrzeć na ręce, czy jednak usiąść sobie w poczekalni i czekać na odbiór samochodu? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że jeśli wpiszemy do Google'a frazę jak nie dać się oszukać mechanikowi, to wyskakuje niemal niekończąca się lista linków do artykułów. I te artykuły powstają nierzadko w mediach głównego nurtu. W zasadzie każdy dziennikarz czy publicysta radzi kierowcom, jak się nie dać przekręcić. I powiem wam, że nie dam sobie głowy uciąć, że podczas mojej chyba piętnastoletniej współpracy z tygodnikiem Motor też kiedyś nie napisałem czegoś w podobnym stylu. Teraz naszła mnie jednak pewna refleksja. Ciekawe, dlaczego w internecie nie znajdziemy publikacji, a przynajmniej aż tylu publikacji z poradnikiem, jak nie dać się oszukać dentyście, cukiernikowi, piekarzowi, murarzowi albo fryzjerowi. Przerażające jest to, że mechanik stereotypowo już od samego początku jest traktowany jako złodziej albo oszust. Z jednej strony nie wzięło się to znikąd. Zapewne zawsze jakiś odsetek klientów czuje się po prostu oszukanych w warsztatach. Z drugiej dochodzi jednak do sytuacji patologicznych. Dyletanci prześcigają się w poradach na temat tego, jak nie dać się oszukać przez mechanika i jak już z daleka rozpoznać mechanika oszusta. Obok rzeczowych porad pojawiają się takie zupełnie absurdalne. Na jednym z wyszukanych artykułów znalazłem coś takiego. Nawet dziury i kałuże na drodze dojazdowej mogą świadczyć o złych zasadach panujących w zakładzie. Większych bzdur nie czytałem. Z litości nie będę tylko podawał tego, gdzie to było napisane. Szczerze, to czasem nawet przyjemniej jedzie mi się do jakiegoś małego warsztatu gdzieś na uboczu, niż do ekskluzywnego, czyściutkiego A S O, gdzie doradca serwisowy pod krawatem zaproponuje mi przepyszną kawę, a potem bez zmrużenia okiem wręczy fakturę tysiąc pięćset złotych za wymianę klocków hamulcowych w samochodzie klasy kompakt. No ale wróćmy do mechaników oszustów. No pewnie, że takich jest pełno. Tak samo jak oszustów w innych branżach. Powiem wam, że sam jestem mechanikiem z zawodu i nawet krótko prowadziłem mały warsztat przy stacji benzynowej. No i po prostu głupio mi się słucha tego, jak wszyscy mechanicy są złodziejami. Oglądam czasem taki kanał familijno-podróżniczy Kiki Świat. Główny bohater jest raczej dobrze sytuowany, a jednocześnie wydaje się naprawdę uczciwym człowiekiem. Sporo podróżuje z przyczepą kempingową i z rodziną swoim Volkswagenem T sześć, który choć stosunkowo młody i kupiony wydawało się z pewnego źródła, generuje niemałe wydatki. Kamil, bo tak ma na imię właściciel T sześć, kiedy oddaje samochód do mechanika, to raczej wierzy mechanikowi i potem po prostu mu płaci. Czasem nawet nie mało, bo Ostatnia faktura wynosiła grubo ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Widzowie są bardzo mocno spolaryzowani. Niektórzy życzą mu powodzenia, inni delikatnie sugerują, że albo się nie zna, albo jest, no pomińmy tu epitety, i sporo przepłaca. No bo jak tak można wierzyć mechanikowi i płacić? Ale z drugiej strony, ile razy sami stajemy przed taką sytuacją? Oddajesz auto na drobną naprawę, przychodzisz po odbiór, patrzysz, a tu naprawdę potężna faktura, bo trzeba było dodatkowo wymienić to czy tamto. I jeszcze pojawiają się myślenice, czy rzeczywiście to, co zadeklarował mechanik, zostało naprawione albo wymienione. Sam kiedyś wymieniałem filtr powietrza w trzylitrowym dieslu w B M W X pięć i kiedy go w końcu wyciągnąłem, to po jego wyglądzie naprawdę zastanawiałem się bardzo poważnie, czy ten samochód był regularnie serwisowany. Tam się trzeba trochę nagrzebać, żeby dostać się do tego filtra, więc być może aż kusi, żeby tego nie robić, tylko przetrzeć obudowę flanelą, powiedzieć klientowi, że wszystko jest ok i mieć nadzieję, że ten filtr do następnego przeglądu wytrzyma. W sumie to nawet nie dziwię się, że czasem niektórzy ludzie znaczą sobie niektóre części zamienne, które mają być serwisowane, odkręcane albo wymieniane, żeby potem mieć pewność, że to było robione. No to jest moim zdaniem katastrofa, nie tyle w branży, co raczej w relacjach społecznych, bo to nie mechanicy są oszustami, to ludzie. Jeśli ktoś jest oszustem, to będzie oszukiwał w warsztacie, na budowie, w magazynie, gdziekolwiek, tam gdzie będzie pracował, bo jest po prostu oszustem. Fakt, że zawód mechanika daje pole do popisu oszustom, ale pamiętajcie, to nie mechanik kradnie czy oszukuje. To człowiek, który akurat wykonuje zawód mechanika. Na koniec kilka praktycznych porad. Być może nie takich w stylu jak nie dać się oszukać, ale jak zadbać o to, żeby wizyta u mechanika była, że tak powiem, transparentna i przyjemna dla obu stron. Tak w telegraficznym skrócie. Oddaj samochód czysty i razem z mechanikiem zróbcie sobie takie wstępne oględziny auta, ewentualnie nawet poróbcie zdjęcia karoserii. Po co się potem kłócić i spierać o to, czy na lakierze była jakaś rysa, czy jakiś element był zarysowany, czy nie. Poproś o wstępny kosztorys naprawy i zaznacz, że chcesz być na bieżąco informowany, jeżeli te wydatki wzrosną. Przy poważniejszych naprawach nie bój się zainwestować w kosztorys płatny. Da ci to wtedy wolną rękę w decyzji, czy zostajesz, czy zostawiasz samochód do naprawy, czy też bierzesz go sobie gdzie indziej. To naprawdę uczciwe, zwłaszcza jeżeli taki, taka wycena naprawy będzie długotrwała albo będzie wymagała diagnostyki komputerowej. Uzgodnij, kto i za ile kupuje części. Jeśli bardzo chcesz, to zrób sobie zdjęcie licznika i stanu zbiornika paliwa. I jeszcze jedno. Przed zleceniem ustal, jaka będzie forma płatności: karta, gotówka, paragon, faktura. I to by było na tyle. Piszcie, moi drodzy, w komentarzach, proszę, jak waszym zdaniem powinna wyglądać relacja mechanik-kierowca. Jak sparzyliście się na mechanikach, ale też w jaki sposób udało wam się wypracować dobre relacje między wami a mechanikiem. No i co wolicie? Stać przy robocie, czy jednak usiąść sobie w poczekalni? A może złotym środkiem są poczekalnie z monitorami, które pokazują obraz z kamery skierowanej na stanowisko pracy. Pozdro, cześć i do następnego.